Alicja Patej-Grabowska, Przygoda kropelki. Spadła z nieba kropelka, okrągła, niewielka. Usiadła na trawie, rozgląda się ciekawie. Otoczyły ją kołem kwiatki, dzwonki, lilie, polne bratki. Jak się miewasz po podróży? Zapytał ją kwiat polnej róży. Jak ci się podoba łąka? Zapytał liliowy konkol. Jestem łąką zachwycona, taka pachnąca i zielona. Mieszkałabym tu bez końca, lecz boję się słońca. Gdy zaświeci, żyć przestanę. Ratujcie mnie, kwiatki kochane. Nie martw się, kropelko miła, będziesz wśród nas długo żyła. Od czego nasze kielichy? Będziesz miała pokój cichy, pokój ładny i wygodny, w nim słońce krzywdy ci nie zrobi. Wtem słońce rozsuwa chmury. Do nas krzyczą kwiatki chórem. Gdzie uciekać, gdzie się schronić? Myśli kropelka, lecz w miejscu stoi. Alarm, dzwonią dzwonki, łzy spływają z oczu pąkom. Nie ma kropelki, nie ma kropelki. Jest, rzekł ślimak, weszła do mojej muszelki. Droga przed nami daleka, uciekamy aż za rzekę. Ale kiedy słońce zajdzie, tu wrócimy, więc nie płaczcie. Do widzenia, do widzenia, do szybkiego zobaczenia.
Nie wiem, czy Alu spodziewałaś się, że twoja kropelka będzie głównym punktem naszego ogniska, które za bardzo się rozpaliło i nasz strażak ugasił je tak, żeby nasze kiełbaski zupełnie się nie spaliły. Doskonałe, wiesz, doskonałe wyczucie. Bardzo ci gratuluję. Świetnie. Dziękuję bardzo. Wiemy, kropelka.